Niech będzie pochwalony Chrystus. Witam Was serdecznie w szóstą niedzielę Wielkanocną i zapraszam do spotkania ze Słowem Bożym. Moi drodzy, i od razu pytanie. Czy bycie chrześcijaninem sprawia Tobie radość? Czy Twoja wiara uskrzydla Cię? Czy pomaga Ci naprawdę iść z radością, entuzjazmem przez życie? Czy jest dla Ciebie takim ciężarem, czymś, co Cię przygniata, co wleczesz jakoś za sobą, bo trzeba, bo muszę? Pomyśl o tym. Myślę, że może być w tym też problem, że dzisiaj młode pokolenie odchodzi od Kościoła, od Pana Boga, bo widzą tylko jakiś ciężar, coś, co ich przygniata i nie widzą wcale radości w tych, którzy chodzą do Kościoła i którzy niby przeżywają swoją wiarę, niby, niby są wierzący. Nie mówię tego, żeby negować czyjąkolwiek wiarę, ale chcę sprowokować do takiego, do takiej refleksji. Moi drodzy, popatrzcie, mamy dwa tysiące lat chrześcijaństwa za nami, tysiąc lat ponad w Polsce. To jest wielkie bogactwo, to jest wielki skarb, ale równocześnie może to powodować to, że to chrześcijaństwo nasze tak obrosło różnymi rzeczami, że my przestajemy widzieć to, co jest istotne i zaczynamy czuć pewien ciężar właśnie tego, co gdzieś tam się poprzyklejało przez całe wieki. Z jednej strony to jest normalny proces, bo każda epoka, każdy czas ma jakieś swoje specyficzne cechy. To się wyraża też i we wierze, to się wyraża w przeżywaniu relacji z Panem Bogiem. I powstają różne formy i one, można powiedzieć, jakoś tak obrastają Kościół. Na pewno Kościół pierwotny był dużo prostszy w swoim funkcjonowaniu. Dzisiaj, no właśnie, my niesiemy ten bagaż dwóch tysięcy lat. Ale ważne, żeby umieć zobaczyć to, co jest ważne, to, co jest istotne, a to, co jest tylko pewną taką otoczką, na którą, na której czasem my zbyt mocno się koncentrujemy. I moi drodzy, w pierwszym czytaniu z Dziejów Apostolskich widzimy trochę taką sytuację. Mamy napięcie, nawet więcej niż napięcie, mamy bardzo konkretny konflikt, mamy nawet napisane, do niemałych sporów doszło i roztrząsań. Właśnie między dwoma stronnictwami. Mamy z jednej strony chrześcijan, którzy wywodzą się z judaizmu i niosą ze sobą jakiś bagaż doświadczenia, nie wiem ile, pewnie przynajmniej tysiąc albo i więcej lat właśnie swojej wiary, bycia Żydami. I oni mają jeszcze mocne poczucie tego, że są Żydami, którzy uwierzyli w Jezusa jako Mesjasza. No i mamy drugą grupę, mamy chrześcijan, którzy wywodzą się z pogaństwa, którzy nie mają tego doświadczenia, mają inną swoją kulturę, inne, z innego świata się wywodzą, nie znają Starego Testamentu, nie znają przepisów prawa mojżeszowego. No i słyszymy takich, którzy przychodzą do tych z pogaństwa i mówią, jeżeli się nie poddacie obrzezaniu według zwyczaju mojżeszowego, nie możecie być zbawieni.
Można by powiedzieć, no obrzezanie miało swoją wartość, samo w sobie nie było złe, było pewną tradycją, czymś, co otrzymali od Pana Boga, pewnym znakiem. Ale popatrzcie, oni, mimo że spotkali Chrystusa, niby, niby, mimo że odkryli, że Jezus jest Zbawicielem, że umarł za nich na krzyżu, że zmartwychwstał, może niektórzy nawet z nich widzieli osobiście Jezusa, to oni upatrują wciąż zbawienie w obrzezaniu. Jeżeli się nie obrzezacie, nie możecie być zbawieni. Popatrzcie, kładą akcent na tradycję, na coś, co było ich jakąś wrażliwością, ale nie było tak naprawdę istotne. I co się dzieje? Sieją zamęt w sercach ludzi. Później mamy, jak apostołowie piszą do nich i wysyłają do nich sprostowanie czy wyjaśnienie, to piszą tak: ponieważ dowiedzieliśmy się, że niektórzy bez naszego upoważnienia wyszli od nas i zaniepokoili was naukami, siejąc zamęt w waszych duszach. I to jest te pytanie do każdego z nas. W kim, w czym upatruję zbawienie? Moi drodzy, zbawienie jest centralną rzeczą w wierze, ale właśnie możemy upatrywać czasem w tym, co jest takie, taką otoczką, czymś pobocznym, czymś, co nie ma znaczenia, bo jak ktoś nie chodzi na nabożeństwa majowe, to nie będzie zbawiony. Jak ktoś nie odmawia różańca, nie będzie zbawiony. Ale popatrzcie, to jest jakieś coś, co jest otoczką, jest dobre, jest piękne, może nas prowadzić do Pana Boga, ale nie jest koniecznością. I my czasem czujemy na sobie taki ciężar w Kościele. Miesiąc maj musi tak i tak wyglądać. Miesiąc październik musi tak i tak wyglądać. W czerwcu muszą być takie i takie nabożeństwa i trzeba w tym uczestniczyć. I tak próbujemy to nakładać na siebie, coraz bardziej jest nam trudno. I popatrzcie, co piszą później apostołowie. Postanowiliśmy bowiem Duch Święty i my nie nakładać na was żadnego ciężaru oprócz tego, co konieczne. Co jest konieczne? Konieczne jest słuchać Słowa Bożego, bo Jezus wiele razy mówi nam, słuchajcie. Konieczne jest karmić się Jego ciałem. Przecież Jezus mówi, bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Konieczne jest oczywiście zachowywanie przykazań, trwanie w, w tym, co, co, jest, co wynika ze Słowa Bożego, co Bóg nam dał. Nie? Konieczne jest to, co mówią tutaj apostołowie, tylko trzeba to już przełożyć na nasze czasy. Powstrzymajcie się od ofiar składanych bożkom, od krwi, od tego, co uduszone i od nierządu. Czyli konieczne jest odróżnianie się od niewierzących, od pogan. My dzisiaj właśnie jest takie niebezpieczeństwo, że zaczynamy żyć tak jak poganie, jak ludzie, którzy nie znają Boga, którzy Go nie przyjęli do swojego życia, a tymczasem my mamy się od nich odróżniać. Wyrzec się ofiar składanych bożkom. Ilu bożkom różnym współczesnym my tak naprawdę dzisiaj składamy ofiary, nie? Krew, to co uduszone nierząd, to, to się wiąże z kultami pogańskimi. I my wchodzimy w takie doświadczenie tych kultów dzisiejszych, nie? One nie mówią o jakichś bóstwach, ale jest wiele takich rzeczy, które nas odciąga od Boga jedynego. A my mamy właśnie konieczne jest postawić Boga w centrum naszego życia i tylko Jemu oddawać cześć.
To, to trzeba się zastanowić. A druga rzecz, która z tego słowa wynika, to jest też, kogo słucham? Czy słucham apostołów i starszych, czyli dzisiaj papieża wraz z kolegium biskupów, czy szuka, słucham jakichś różnych właśnie tych, którzy ich podważają. I tu mogą być takie dwie skrajności. Z jednej strony mogą być na przykład różne portale świeckie, które uzurpują sobie czasem prawo do pouczania nas w kwestiach wiary, religijności, przeżywania tego, co jest nasze. To, a oni mówią zupełnie z innej perspektywy. I, pró- I czy ja takich słucham portali? Jest ich mnóstwo, zwłaszcza aktywują się w okolicach różnych świąt. Czy może być właśnie na przykład nieraz kapłan, zakonnik, ktoś, kto zaczyna podważać na przykład nauczanie papieża, Kościoła, biskupów, całej tradycji Kościoła. Popatrzcie, są takie proste rzeczy. Mi przychodzą na myśl dwie sytuacje. Ostatnio kolega mi opowiadał, choćby nawet, to jest rzecz poboczna, ale obrazuje coś. Dwa lata temu papież wprowadził litanię do, w litanię Matki Bożej kilka wezwań nowych, między innymi Pociecho Migrantów, Matko Nadziei. I kolega ksiądz chciał wprowadzić to w swojej parafii. No bo papież wprowadził, episkopat zatwierdził i podał, że to jest oficjalna litania obecnie, która ma być używana w kościołach. I co się stało? Organista powiedział, że on tego nie będzie śpiewał. Jak to ten papież, mason zmienia, chce nas tutaj migrantami. Zobaczcie, to jest coś, co jest podważaniem autorytetu Kościoła. Osłuchał się jakichś oszołomów i ich słucha. Ich słucha. Nie? Właśnie w innych kwestiach ktoś, kto sieje zamęt, mówi na przykład, że przyjmowanie Komunii Świętej na rękę jest posiadaniem krwi Chrystusa na, na swoich dłoniach. Tradycja Kościoła, dokumenty Kościoła mówią wyraźnie, że jedna i druga forma, czy do ust, czy na dłoń, jest równouprawniona. A jak ktoś to zaczyna podważać i zaczyna mówić tak, to ludziom to sieje zamęt w ich duszach, tak jak mówi dzisiejsze słowo. Skądinąd ci kapłani na przykład mają wiele innych cennych, dobrych nauczań, a, ale idą gdzieś, zbaczają i zaczynają podważać. Przez dziewięćset lat yy, pierwszych, ponoć to Benedykt szesnasty miał gdzieś zapisać, nie sprawdzałem tego, ale yy, Kościół przyjmował Komunię Świętą tylko na dłoń. To co, dziewięćset lat Kościół błądził i wiele takich innych rzeczy. Chcę przestrzec. Jeżeli ktoś zaczyna podważać apostołów, yy, nauczanie papieża i yy, biskupów, to znaczy, że nie wolno nam go słuchać. To nie jest ta droga, to nie jest droga Kościoła. Oczywiście on może mieć swoją wrażliwość. Niech powie to o tym, że to jest moja wrażliwość, ja tak robię, ale niech nie podważa, niech nie, nie sieje zamętu w duszach ludzi.
I ostatnia rzecz, moi drodzy, to jest to, że Kościół jest żywą rzeczywistością. Nie ma w Kościele takiego statyzmu, że tak zawsze było, tak musi być. Są rzeczy istotne, które się nie zmieniają. To jest Ewangelia, to są przykazania, to jest Eucharystia w swojej istocie, ale nie, ale nie, ale ta co otoczka, to co zewnętrzne, może się zmieniać. I miejmy taką otwartość serca, żeby umieć to rozróżnić, rozgraniczyć, co jest ważne, co jest konieczne, a co się może zmieniać, co nie ma żadnego znaczenia. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze spotkanie i zachęcam do zatrzymania się nad tym słowem, które próbuje porządkować to nasze patrzenie i myślenie o Kościele. Szczęść Boże, do zobaczenia.